Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Darek, to jest pierwszy odcinku z mojego vloga. Dzisiaj, słuchajcie, dziś jest piątek, nagrywam to właśnie w piątek i mam nadzieję, że to wyjdzie w piątek. Wczoraj w czwartek na wieczór, jak robiłem streama, wybiło nam 100 subskrypcji na moim kanale. Aktualnie mamy 102 subskrypcje. Dziękuję naprawdę wam wszystkim, piąteczka dla was. <laughs> I tak, na pewno sobie teraz chwilę zrobimy jakieś podsumowanko. I no pokażę wam stanowisko, na którym pracuję, bo no niektórzy jak na streamie pytają, jaki procesor, jakie sprzęty, co, czy nagrywam, czy montuję itd. itp. Pokażę wam, mówię, pokażę, czym nagrywam i czy montuję, czy streamuję i cały sprzęt, więc lecimy. Dosyć, zacznijmy od tego, na czym siedzę, czyli jest to fotel, nie pamiętam jakiej marki, bo naprawdę nie szczałem, a jest na pewno jest jakoś, no, na pewno jest nie tania, ale też jest, no, w granicach moich pieniężnych jest ok. Znaczy, Model Warrior, to fajnie, jest poduszka lędźwiowa i jest pod głowę, oparcie jest na 360, czyli 360, można się tak poleżeć i można normalnie na niej spać, więc 360 <laughs> nie jest, że powiedziałem, ale po prostu można się tak położyć i można też tak zrobić. Poprzedni, na którym siedziałem fotelem, był ten oto fotel, zwykły biurowy z Ikei. Ale wam powiem, że czasami się mi lepiej na nim siedziało, tylko że on ma właśnie bardzo daleko oparcie, więc nie było może żadnej regulacji, nic i jak grałem, to siedziałem tak, byłem przygarbiony, a na tym siedzę prosto, ale jest jeden mankament. Ten fotel ma siedzisko ze skóry i czasami jak jest ciepło, szczególnie jak jest ciepło, bardzo mi się po prostu no pocę się i nie ma tego przepływu powietrza. Tutaj jest, jak można zauważyć, kamerzysta nagraj, jest siatka, więc tu jest lepszy komfort w pracy. Jest na oparciu, oparcie ma takie zabezpieczone tu pasami takimi. Dobra, słuchajcie, no to kolejnym jest, no to kierownica T-Gate. Przepraszam się, że chwilę spożytkuję się tym. Spożytkuję się zeszytem, który mam i tak, kierownica T-Gate, Sepang SW8080. Ona jest taka bardziej wyścigowa, ale do ETS czy do farminga jest idealna. Proszę mi tak <laughs> blisko nie nagrywać. Do niej są pedały. Tył i przód. I ona jest pod PSA 1, PSA 2, PSA 3 i chyba PSA 4 też. Ale też można USB-kiem podłączyć do komputera. Dobra, kolejny to jest mikrofon, to jest Tracer. <laughs> Tracer.
Teraz Tracer Studio Pro. Jest to Tracer Studio Pro. To może na chwilę te słuchaweczki weźmiemy. Czekajcie, tu mi się kabelek zaplątał, to wiecie, to zrobimy tak. Dobra, ale Studio Pro ma tutaj takie przeciw, nie wiem, czy jak to powiedzieć, ale że nie, lepszy jest głos audio. Tego nie używam, ale też możliwe, że będę używać za niedługo. Tu mamy takie coś, ma regulację góra-dół. Tu jest, ostatnio muszę go na nowo przykręcić, ale ma też regulację, tak, można robić z nim co się chce. I teraz tak, cyk i streamuję sobie na nim codziennie, jeżeli jest okazja, więc no. <laughs> Następnie mamy słuchaweczki, to może pokażę stare słuchaweczki. Są to Tracery Tracer Raptor. Są to słuchaweczki zwykłe gamingowe. Tak wygląda w nich. No nie wiem co powiedzieć, skórzane mają tutaj wejść, środek mają mikrofon, który przez długi, długi czas mi pomagał w streamowaniu przez jakiś czas. No i na razie też będę z nich używać, może jakieś filmiki będą z Hanią, czy z moją siostrą, to może podłączymy i będziemy mieli dźwięk. Potem mamy słuchaweczki SteelSeries Arctis 5, najnowszy, testuję je na razie. Widzieliście je już na paru streamach. Ładnie się świecą, regulacje, no tutaj mają regulację głośności, mikrofon włączony, wyłączony i fajny rozwijany mikrofon, więc na razie no testuję go, więc na razie dużo słów o nim powiedzieć nie mogę. A te słuchaweczki poprzednie, czyli te Tracery, Raptory, były dobre, ale no dźwięku nie miały tak aż czystego. Dobra, zajmijmy się może, o, komputer, monitory się wyłączyły. Zajmijmy się może tak, pierwsze to jest myszka Krypton 700, z tego co pamiętam. I mam rację, Krypton 700 od Genesisa. Dwa przyciski z boku. No na razie się sprawuje, nie mam co narzekać. Scroll działa, wszystko, bo miałem, nie wiem, tak z niektórymi myszkami, że one po, nie wiem, pół roku scroll mi się psuł, więc no nie wiem, co tu się działo. Wiem, że na pewno to tragicznie wygląda, bo moja siostra nagrywa, ale dobra. Potem mamy klawiaturę Genesisa i to jest RX39.
Ale duża.
Można zmieniać kolory, jest jeszcze różowy, można włączyć i jest czerwony, i jest niebieski.
<gasps> Ej, zostaw różowy.
Ja lubię niebieski, bo jest, no ładny jest po prostu.
Ej, no weź włącz różowy.
Nie, nie włączę. Mogę wam powiedzieć, że ona już mi służy chyba 2 albo 3 lata, jest bardzo dobra. Nic się na razie nie popsuło, widzicie, troszeczkę tylko się wytarła tu na S. Na S się tylko troszeczkę wytarło, a tak to wszystko pisze, działa i tak dalej, i tak dalej. Dobra.
Wiesz, dlaczego tam się wytarło S? Bo dużo nim piszesz. <laughs>
Tutaj mamy, słuchajcie, dobra, puść kamerzysta, już nagram, bo nie dojdziesz.
Ała, boli mnie.
Mamy tutaj HP,
Moja ręka.
kamerka pierwsza to jest HP HD 2300, druga to jest Logitech Webcam C210, ale ona jest bardzo stara, więc no, ona mi służy jako gaming cam, tak jak to nazywam.
No jak się nagrywa.
Gaming cam, na którym widać, jak gram przy klawiaturę i myszkę. A ta jest chyba od roku, ona jest z 2018 chyba, tak z tego co wtedy kupiłem i naprawdę bardzo, bardzo dobrze działa. O, to jest, słuchajcie, nowy nabytek, nowe akcesorium. To jest Scorping od firmy California, aż jeszcze mam tu pudełko, California Access, model CA1060 i to jest właśnie do myszki, żeby nie uciekała zbytnio.
Darek, mikrofon się wywalił.
Oraz, no i dobrze, i mamy do nim 4 wejścia. USB na pierwszy ma, jedno mam podłączone do kamerki właśnie tej.
Ja też siądę.
I tu no, jest jedno podłączone, ale tu mam jeszcze 3 wejścia, więc jakichś, nie wiem, plików nie muszę podłączyć do komputera, tylko mogę do tego, normalnie wszystko wykrywa. No nie wiem, może zajmiemy się teraz monitorami. Jeden to jest Samsung, obydwa są z Samsunga. I tak, pierwszy to jest, no już tak mówiłem, Samsung, ojej, nie łapie mi. Ale przepraszam, w skrócie jeszcze przepraszam za taki bajzelek, ale no po prostu to był spontan, a chciałem, żeby dzisiaj jeszcze wyszedł ten odcinek, więc no naprawdę was przepraszam. Tak, pierwszy to jest 27 cali zakrzywiony od Samsunga. Na razie mi dobrze służy, nie ma co na niego narzekać. No nie wiem, co jeszcze powiedzieć, ale naprawdę fajny jest. Na nim są takie jeszcze bardziej żywe kolorki niż na tym, co teraz, co obok. No i po prostu mi służy jak na razie dobrze w grach i tyle. Oceniam sobie troszkę, słuchajcie, mikrofon, o. I drugi monitor to są 24 cale. A słuchajcie, a może zapalę jeszcze jakąś lampkę tutaj.
O nie, Darek, bo coś będzie śmierdzieć. Ała, moje oczy.
Jakie śmierdzi, nie. Mamy, słuchajcie, o, teraz lepiej widać. Słuchajcie, to jest monitor 24 cale, też od Samsunga. No i nie, właśnie nie ma modeli, nie mam co powiedzieć, ale on mi to tak jak ta klawiatura służy już.
Te 2-3 lata. Naprawdę na niego nie mam co narzekać, wcale nie mam co, bo on jest... Na nim się dobrze gra, na nim się dobrze czyta, on jest mały, więc mogę tak, widzicie, on to tak wszedł, więc jakbym miał jeszcze większy, to bym na pewno pewnie się nie zmieścił. No ale no, mi na razie jak służy. Dobra, słuchajcie, przejdziemy do komputera, ale najpierw wezmę sobie kartkę tam obok i będę wam mówił. Dobra, słuchajcie, teraz parę słów o komputerze. Obudowa firmy Tracer. Taka sobie, ładnie w środku podświetlone jest. Tak wygląda, on z boku, no nie wiem, czy dużo widać. Pewnie nie, ale tak, słuchajcie, to go już sobie cofniemy. I co w nim mam? 16 GB RAM od firmy Ballistix. Potem... <laughs> I to właśnie to z zeszytu tam i tak nie do końca jest ładnie napisane, więc no... I tego nie jest tak napisane estetycznie i czytelnie, więc może będę się troszeczkę plątał, ale tak. Mamy kartę graficzną GTX 960. Nie, mi na razie wystarczy, jest dobrze. Zasilacz Thermaltake Smart SE 630 V. Potem mamy... Czy to już nie ma dalej? Teraz mamy procesor AMD FX Black Edition. 4 wentylatory od Z80, ponieważ słychać takie szumy i wycie, dlatego, bo on jest taki, jak na te czasy, który był robiony, był najlepszy i on tam właśnie to wszystko, żeby się nie grzało aż tak, bo tak się naprawdę grzał i tak dalej, i tak dalej, bo no jednak widzicie, jakie to jest duże i co, no duże. Tam jest bardzo dużo takich wymagających części, które właśnie szybko się grzeją, więc no mam cztery wentylatory. Potem mamy płytę główną od Ultra Motherboard 960 ADS3P. I nie wiem, czy tu jeszcze coś. Tak patrzę, patrzę, patrzę. No właśnie, nie. I tak w skrócie, no przepraszam, że nie tego, że nie rozbrałem, nie pokazałem środka, ale no już byłoby to za bardzo czasochłonne, a już jest godzina 15:08 i chciałbym właśnie zacząć się przybierać do streama, czy przybierać, no chciałem zacząć to montować, wrzucać i potem streama będę robił. No, ale mam nadzieję, że to się podoba wam jak na razie i tego. Teraz bym może chciał parę słów powiedzieć, ale to już do kompa.
Teraz słuchajcie, chciałbym podziękować paru osobom, które no, mi jakoś pomogły w tym działaniu, no po prostu no, Na YouTube po prostu pomagali mi, czy to materialnie, czy duchowo, czy wspierali, czy tak dalej, i tak dalej. No pozdrawiam oczywiście moich rodziców, no bo oni tam, no szczególnie znaczy no mama i tata, bo oni tam jakoś tak trzymają, może no troszeczkę za mnie kciuki. No i tak, ostatnie 3 suby, które do tych 100 prowadziły, to było tak. Michał Lodzik, piąteczka dla ciebie, dziękuję. Marcin Buczek, dla ciebie też piąteczka, dziękuję. I Philsonek, dla ciebie też piąteczka i dziękuję za te wszystkie 3 subki ostatnie. No i też właśnie tak mówiłem, dziękuję za pomoc materialną i duchową, za to, że trzymaliście, wspieraliście mnie i tak dalej, i tak dalej. Za wszystkie komentarze, łapki w górę, suby, bo to jednak no troszeczkę buduje, tak? No niestety, znaczy no niestety, no buduje jednak, no to tak troszeczkę pomaga. No i tak, no ja się tu pożytkuję, słuchajcie, zeszytem, więc no tak troszeczkę mam. Chciałbym też szczególnie was widzowie podziękować, znaczy was widzowie, podziękować wam widzowie, ale też chciałem może klasie siódmej, czyli mojej klasie, do której aktualnie chodzę i z którymi po prostu się widzę codziennie w szkole. No, oni też tam czasami wpadają na ten stream, zostawiają łapki w górę, popiszą coś, no wiecie o co chodzi, nie? No ja tak szczególnie chciałbym wyróżnić parę osób. Jest to Redu Podłoga 69, czyli mój top donator. Pozdrowionka dla ciebie. Antonix, ty dziękuję też za grafiki i za overlaye. Tak samo i dziękuję też Dominikowi, też za właśnie grafiki i overlaye, znaczy grafikę, za tą miniaturkę z World of Tank. Ale też chciałbym szczególnie te grafiki, to wszystko podziękować za nie Queskowi YouTube. Bo on właśnie tam te głównie tam porobił mi, pomógł, przesłał i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc, oj, przepraszam. Dziękuję też wszystkim top donator, nie, ale donatorom. No nie, zapisałem sobie parę osób, które no pamiętam i tego to był Vegas TV i Damian Rolnik Agro Team, dziękuję wam chłopaki. Ale no nie zapisałbym resztę i wszystkich bym innych przeczytał, ale no niestety nie mogłem ani dzisiaj, ani wczoraj zalogować się na Tip and Donation, w ogóle nie mogę wejść na tą stronę, więc no nie wiem co się dzieje. Zobaczymy, czy tego jak dzisiaj jeszcze na live najwyżej podziękuję. No też za aktywność, no jednemu to jest Janaszowi i Spoconemu Bombolowi. Tak samo w ustawieniu Donate OBS-a, czyli to co te konfiguracje, FPS-y i to wszystko co mam, dziękuję Arciowi.pl, bo on tam no pomógł troszeczkę, pomógł mi jak mógł, ponieważ no pomógł mi ustawić to wszystko i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc no. No dziękuję wam widzowie za to, że jesteście, za to wszystkie suby, łapki w górę i tak dalej, i tak dalej, bo już no nie mam innych słów, no. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Zostawcie łapkę w górę, kto nowy to suba i klikajcie dzwoneczek. Piszcie w komentarzu, czy wam się podobało. Ja lecę, trzymajcie się ciepło i cześć!